Te targi, trzeba sobie jasno powiedzieć, są wielkim sukcesem i panie prezesie, to nie jest tak, że kiedyś w przyszłości prezydent Rzeczypospolitej będzie mógł być z nich dumny. Prezydent Rzeczypospolitej jest z nich dumny. Jest z nich dumny w tej chwili, bo zarówno poziom samej infrastruktury tutaj, jak i poziom przygotowania tych targów, jak i to, co mogłem dzisiaj tutaj obserwować, z całą pewnością taką dumą napawa. Chciałem podziękować wszystkim uczestnikom targów za pięknie przygotowane stoiska, niezwykle interesujące. Chciałem też podziękować za wiele uśmiechu, bo wiele tych uśmiechów jest i one troszeczkę tak łagodzą atmosferę zbrojeniową tych targów. Bardzo dziękuję za możliwość odwiedzenia stoisk. Proszę Państwa, w najbliższych latach Rzeczpospolita wyda ogromne pieniądze na unowocześnienie polskiej armii, na wzmocnienie naszej obronności, po to, żeby uczynić Polskę krajem bezpieczniejszym, po to, żeby uczynić naszą armię silną, sprawną, dobrze wyposażoną, a z punktu widzenia żołnierza zapewnione mu będzie bezpieczeństwo. To jest niezwykle istotne, bo w sprzęcie przecież nie chodzi tylko o to, żeby działał on sprawnie. Chodzi także o to, żeby jak najbardziej wzmocnić bezpieczeństwo człowieka, także żołnierza, który w armii jest rzeczą najcenniejszą, bo człowiek, jego wyszkolenie jest absolutnie unikatowe, najcenniejsze i najdroższe. Cały ten sprzęt ma służyć usprawnieniu działania polskiej armii, poprawie bezpieczeństwa żołnierzy, a w efekcie końcowo poprawie bezpieczeństwa rodaków, tego, żebyśmy się czuli w naszym kraju swobodnie, żebyśmy się czuli w naszym kraju bezpiecznie, żebyśmy wiedzieli, że polska armia jest w stanie podołać różnym trudnym zadaniom. Często zadaniom, które są zadaniami nie tylko w kraju, bo nasi żołnierze bronią także i innych. I działo się to już niejednokrotnie w naszej historii, także w ostatnich latach. Zawsze w tych działaniach doskonale się sprawdzali, dając bardzo często dowód męstwa. Proszę Państwa, gratulując jeszcze raz tych targów, gratulując jeszcze raz wszystkim nagrodzonym, chcę powiedzieć jedno. Mnie jako prezydentowi Rzeczypospolitej ogromnie zależy na tym, aby te pieniądze, które Polska wyda w najbliższych latach na modernizację, na nowoczesne uzbrojenie polskiej armii, w jak największym stopniu pozostały w Polsce. Pozostały w polskich przedsiębiorstwach, które być może często będą współpracowały z przedsiębiorstwami zagranicznymi, z zagranicznymi partnerami.
Żeby pozostały w rękach polskich pracowników, żeby wróciły także w jakiejś części do polskiego budżetu. Tak działa każde rozsądne państwo, tak działa każda rozsądna władza, bo przemysł zbrojeniowy wszędzie, gdzie jest, stanowi olbrzymią, niezwykle ważną gałąź gospodarki. Chciałbym, żeby przemysł zbrojeniowy Polski taką właśnie niezwykle ważną gałęzią polskiej gospodarki się stawał, żeby był swoistym motorem rozwoju gospodarczego. Wierzę w to, że tak będzie. Widzę ogromne zaangażowanie także władz miast. Spotkałem tutaj dzisiaj pana prezydenta Lucjusza Nadbereżnego ze Stalowej Woli, który przyjechał tutaj wspierać swoją firmę lokalną, swoją obecnością pokazywać, że jej rozwój, że jej jak najlepsze wyniki działania gospodarcze są dla niego istotne. I wydaje mi się, że powinniśmy na co dzień działać w ten sposób, stąd też i moja obecność tutaj. Chciałem też podziękować wszystkim gościom zagranicznym, którzy prezentują tutaj swoje wyroby. Chciałem gości zagranicznych zachęcić do współpracy z polskimi firmami. Są jak najbardziej u nas mile widziani. Ogromnie się cieszymy z obecności i jeszcze raz chciałem Państwu wszystkim bardzo serdecznie podziękować i pogratulować. Dziękuję.
Bardzo dziękujemy. Prezydent Rzeczypospolitej Polskiej, pan Andrzej Duda.